Kiedy po raz pierwszy zetknąłem się z tytułem tej książki, pomyślałem, że to tak zwany clickbait. Abstrakcyjny tytuł, który nie odnosi się do niczego prawdziwego, co widzimy we wszechświecie. Zagłębiając się jednak w treść poszczególnych rozdziałów, ku mojemu pozytywnemu zdziwieniu, zaskoczeniu odkryłem, że to jednak jest coś prawdziwego. Rzeczywiście, studiując mapy nieba, odkrywamy obszar, który wygląda dość dziwnie. Niewątpliwą zaletą całej książki jest naturalny talent popularyzatorski autora, czyli Paula Daviesa, a także jego łatwość i swoboda w przekazywaniu wiedzy, a także w tłumaczeniu niezwykłych, bardzo często trudnych i skomplikowanych zjawisk oraz obiektów, które dzisiaj obserwujemy praktycznie wszędzie w kosmosie. Dla mnie książka Co pożera wszechświat jest niesamowitą podróżą i zarazem przygodą. Przygodą, która wciąga, przygodą, która na nowo odkrywa pewne karty. Podróżą, która pokazuje i tłumaczy, jak niesamowity geniusz, na przykład Alberta Einsteina, potrafił totalnie zmienić obraz rzeczywistości, w której żyjemy. Paul Davies rzuca nam także zupełnie nowe światło na czas wielkich przełomowych odkryć. Podkreśla wagę tego, jak bardzo pojedynczy człowiek z tak zwanej czystej myśli potrafi totalnie zmienić nasze wyobrażenie o wszechświecie, wprowadzić kosmologię na zupełnie inny poziom.
Niesamowitym jest to, że patrząc w niebo, zawsze patrzymy w przeszłość. Każde nasze spojrzenie w kosmos to podróż w czasie. Podróż do naszych korzeni. Podróż do tego, gdzie wszystko się zaczęło. I o tym między innymi jest ta książka.